Około 50 studentów już niedługo będzie mogło zamieszkać w akademikach należących do Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej imienia Angelusa Silesiusa. Mają zostać do tego przystosowane dwa budynki znajdujące się na terenie kampusu, co pochłonie około 3,5 miliona złotych. Na razie trwają prace projektowe, ale już za rok w budynku E oraz F przy ulicy Zamkowej mają zamieszkać studenci.
Chcielibyśmy przynajmniej jeden z tych budynków mieć na 1 października. Czy to się uda, to trudno mi powiedzieć. Jakiś, jak to w polskim budownictwie, albo syndrom chiński, albo syndrom polski. Może się <laughs> okazać, że jest albo miesiąc za wcześnie, albo 3 miesiące za późno, ale będziemy się starać, przynajmniej my zobaczymy, jak nasi wykonawcy.
W obiektach przebywa jeszcze trzech lokatorów, dla których uczelnia chce znaleźć mieszkania zastępcze bądź zamienne. Budynki wymagają gruntownej modernizacji, w której w skład wchodzi m.in. instalacja grzewcza, jak i elektryczna. Charakterystyczne obiekty z murem pruskim mają status zabytkowych, nad którymi czuwa konserwator.
Po gruntownym zbadaniu fundamentów, że trzeba zrobić prawie że nowe, to podraża oczywiście koszt. Według fachowców wychodzi na to, że jest to o pół razy droższe to całe przedsięwzięcie, niż gdyby to na tę ilość miało być budowane nowe.
Modernizacja obiektów ma pochłonąć około 3,5 miliona złotych. Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa stara się o pozyskanie na ten cel środków zewnętrznych. Uczelnia posiada 25 miejsc noclegowych w budynku przy ulicy Piotra Skargi, z których korzysta kadra akademicka oraz studenci Erasmusa. Jest jednak zapotrzebowanie na dodatkowe mieszkania dla studentów spoza powiatu wałbrzyskiego.